W mojej opinii jeden z bardzo ważnych aspektów, jeżeli chodzi o sklep internetowy, czyli pakowanie. W jaki sposób pakować swoje produkty do klienta docelowego. Halo, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Michał Grzesiak, witam Cię na kanale Biznes w Sieci, na którym mówię o biznesie w sieci. Dzisiejszy odcinek, tak jak powiedziałem na samym wstępie, chciałbym poświęcić omówieniu jak gdyby trzech form, a w sumie to nie trzech form, trzech firm, które w jakiś sposób one po prostu pakują swoje produkty i wysyłają je do klienta docelowego, w jaki sposób dbają właśnie o swoich klientów, nie tylko pod jak gdyby patrząc poprzez pryzmat produktu, jego jakości, jego użyteczności, ale również poprzez jak gdyby wygląd wizualny i estetykę opakowania całego swojego produktu. Z góry jednak zaznaczę, że na tym kanale jak do tej pory nikt nigdy nie płacił mi za to, że kogoś gdzieś tam polecam. W sensie jakakolwiek firma, która by się nie znalazła tutaj w tym nagraniu, nie otrzymałem żadnych korzyści ani finansowych, ani w postaci barteru, ani w postaci jakichś produktów, ani jakichś kodów zniżkowych i tym podobnych. Nic takiego. Powiedziałem, że na tym kanale będę kładł kawę na ławę już od samego początku, w związku z tym pokażę Wam opakowania firm, z których ja korzystałem, z których korzysta-, korzystałem, korzystam do tej pory, z których korzysta również moja żona, które są po prostu godne polecenia i w jaki sposób one dbają o klienta. Tak więc ja biorę kamerę i pokażę Wam, w jaki sposób jakaś tam konkretna firma, jedna, druga, trzecia, pakuje swoje produkty. No i tak, pierwszą firmą, którą chciałem tutaj pokazać, no jest firma Old Oak, którą jak gdyby stworzyłem osiem lat temu i sprzedałem po siedmiu latach z sukcesem. Jeżeli chodzi o e-commerce, jest to moje pierwsze dziecko, jeżeli chodzi o sklep internetowy. I takie pudełeczko właśnie ja zlecałem do produkcji. Jest to pudełko o wymiarach mniej więcej dwunastu centymetrów, nie dwunastu centymetrów, więcej niż dwanaście, ponad około dwudziestu centymetrów, już sam nie pamiętam. Dodatkowo jest ostemplowane jak gdyby logiem oraz nazwą firmy. Otwiera się je w bardzo prosty sposób od spodu. O, troszeczkę mocno w tym momencie. No i w środeczku jest pudełko drewniane i w tym pudełku jest taka bransoletka z wilkami w środeczku. Tutaj od zewnątrz można było sobie wziąć i wygrawerować dowolną sentencję, jeżeli chodzi o na przykład pomysł na jakiś tam prezent. Dodatkowo po bokach można zauważyć, że jest tutaj sianko, jest to tak zwana wełna drzewna, która była dodatkowo perfumowana rozmaitymi zapachami. Na przykład wiosną używaliśmy jakiegoś aromatu o zapachu, nie wiem, kwiatów, tak? No bo to wiosna, budzi się przyroda do życia i tym podobne. Zimą z kolei używaliśmy aromatu pomarańczy z goździkiem, które jak gdyby, nie wiem, sygnalizowały okres świąteczny. Bardzo ładny zapach, dzięki czemu po pierwsze klient widział ładne, schludne, ekologiczne opakowanie, dodatkowo jak je otworzył, no to jeszcze czuł gdzieś jakąś tam woń zapachu. No i dodatkiem takim był właśnie upselling w postaci graweru, który można było sobie dodatkowo kupić i można było po prostu w ten sposób obdarować jeszcze bardziej wyjątkowym prezentem drugą osobę. Analogicznie tak samo kwestia związana z drewnianymi zegarkami. One były w bardzo podobnych opakowaniach tekturowych, jak tam pokazywałem wcześniej.
Niemniej jednak w środku był po prostu drewniany zegarek. W tym momencie mam słabe oświetlenie, powinno to lepiej wyglądać, aczkolwiek tak mniej więcej to się wszystko prezentowało. Pudełko drewniane, sosnowe, z drewna jak gdyby może, nie wiem czy litego, czy nie litego, już nie pamiętam, aczkolwiek tak to mniej więcej gdzieś wychodzi. Klienci byli bardzo zadowoleni, mówili o tym, że mm, produkty świetnie wyglądają, a opakowanie jest po prostu bezbłędne. Drugą firmą, którą chciałbym pokazać, jest firma doktor Tusz. doktor Tusz, z którym tak naprawdę ja jestem od siedmiu czy od ośmiu lat, jeżeli chodzi o tonery, lasery, jakieś akcesoria czy półprodukty do drukarek i tym podobnych, jest to absolutnie top jeden. Bardzo mi się podoba sposób identyfikacji wizualnej tej firmy oraz opakowania. Jest po prostu według mnie bezbłędny, obłędny. Ja co prawda wyjąłem to opakowanie z szafy, ono już ma tam kilka miesięcy, jest troszeczkę pogniecione, aczkolwiek, tak jak mówię, wszystkie jakieś napisy, otwórz mnie i szybko, jakiś tam toner do drukarki, doktor Tusz, postać właśnie animowana, którą gdzieś tam firma się gdzieś tam pokazuje w sieci. Dodatkowo można zauważyć, że jest instrukcja obsługi, w jaki sposób wziąć i taki toner czy taki tam bęben zamontować, jak to zrobić w sześciu prostych krokach. W środku jest podziękowanie za zakup, że na wstępie dziękują i tym podobne. Bardzo fajnie to wygląda, wszystko jest bardzo kolorystycznie, ładnie dopasowane do siebie i wygląda to po prostu obłędnie. Bardzo polecam tą firmę. Tak jak mówię, poprzez to, że wysłali mi tak piękne opakowanie, ja stwierdziłem, że zostanę z nimi na lata, bo jakość produktów jest genialna i dodatkowo to pudełko również jest genialne. Trzecią firmą jest firma Blar. Przyznam się szczerze, że ja tej firmy nie znam, ponieważ ta firma handluje odzieżą dla kobiet. I zauważyłem, jak moja żona sobie zamówiła w tym sklepie internetowym właśnie chyba spodnie, z tego co pamiętam. Poprosiłem ją o to, żeby zostawiła mi to pudełko, nie wyrzucała go do śmieci, ponieważ jest również bardzo, ale to bardzo ładne. Takie cieniutkie, z bardzo ładnym stemplem tutaj, jeżeli chodzi o logo, jeżeli chodzi o nazwę firmy, to pudełko otwiera się w ten sposób, tutaj tego może nie będzie widać, nie widać, że w miejscu tych ząbków jest jak gdyby taka, nie wiem, listwa tekturowa, którą się po prostu zrywa. Jak się ją zerwie, to wtedy pudełko można otworzyć, a wcześniej tego nie można zrobić. I co jest w ogóle zarąbiste i nawet powiedziałbym wręcz zajebiste i godne uwagi. Tutaj w wewnętrznej części jak gdyby tego wieczka, tego zamykanego pudełka, jest napis dziękujemy, że jesteś z nami z serduszkiem, hashtag BlarGirl razem z logotypem. No rewelacyjna sprawa, bardzo fajnie to wygląda na tej zwykłej tekturze, na tym opakowaniu z tektury. Dodatkowo w środku, tutaj tego produktu nie ma, tak? Tutaj nie ma tych spodni akurat, bo to były spodnie, aczkolwiek w środku właśnie wyobraź sobie, że one gdzieś tutaj były. Były one zapakowane w taki bardzo ładny papier ozdobny, który, na którym jest jak gdyby nadruk wykonany również z nazwą firmy oraz logotypem. Był on jak gdyby zabezpieczony taką naklejeczką. I tutaj w środku były spodnie, te spodnie były zapakowane w ten papier, zaklejone tą naklejką, zamknięte łącznie oraz również są tutaj jak gdyby Taka ulotka została dołączona, że możesz się zarejestrować, jakieś zebrać zakupy, wymieniać punkty na nagrody, czyli tak zwane shopcoiny, o których tak dużo mówię w swoim szkoleniu Fundamenty Biznesu w Sieci, do którego link możecie znaleźć w opisie oraz w pierwszym komentarzu do tego filmu. Niemniej jednak, wracając do szczegółów, bardzo dobrej jakości produkty, co prawda ja nie używałem, bo moja żona w tym chodzi, bo są tam produkty tylko i wyłącznie póki co, przynajmniej z tego co ja widziałem, dla kobiet. Niemniej jednak polecam doktor Tusz, firma Blar, no i oczywiście firma Old Oak, która już co prawda nie jest moją firmą, ale nadal ma wspaniałe produkty. Dobra, przesuniemy się i zobaczymy troszeczkę na mnie z tą kamerą. Dobra, ja mógłbym sobie ten bajzel troszeczkę poukładać, niemniej jednak do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że warto jest zadbać o opakowanie. Dlaczego warto jest zadbać o opakowanie, a nie wysłać tego byle jak, byle jaki sposób? A to dlatego, że po prostu te firmy zapadają w pamięć. Tak jak mówię, ja kiedyś pierwszy raz zamówiłem właśnie z firmy doktor Tusz, Tusz, yy, czy tam to było się konkretnie nazywa toner. Zamówiłem sobie toner i to było gdzieś siedem lat temu. Do dziś zamawiam regularnie właśnie tonery czy jakieś tam inne akcesoria do drukarki potrzebne do tego, aby móc drukować tak, papier, jakieś tam dokumenty, faktury i tym podobne. W związku z tym, poprzez to, że właśnie po pierwsze zapamiętałem, jeżeli chodzi o identyfikację wizualną, tą postać animowaną z tymi czerwonymi włosami, to dodatkowo to całe pudełko sprawiło, że ja właśnie chyba dla pudełka też między innymi kupuję w tej firmie. Moja firma, była moja firma, już nie jest moją firmą, Old Oak również naprawdę fantastyczne pudełka, mnóstwo pozytywnych opinii, mnóstwo pozytywnych opinii dotyczących aromatu, dotyczących sposobu zapakowania, w jaki sposób to w ogóle wygląda. Uważam, że to był strzał w dziesiątkę, w związku z tym, jeżeli będziesz handlował produktami, które będą nadawały się na prezent, albo będą jakimiś produktami z branży beauty, albo będą jakimiś produktami, które po prostu będą dla kobiet, kobiety na to zwracają szczególną uwagę, to warto zadbać o to, aby dopasować właśnie do swoich produktów, do swoich paczek jakieś, nie wiem, może gadżety, może jakiś właśnie sposób opakowania, jakiś papier, który będzie, na którym będzie naniesiony nadruk z logiem Twojej firmy, z podziękowaniami, w jaki sposób im podziękujesz, dlaczego im podziękujesz, czy będzie tam jakaś grafika, czy będzie tam jakaś emotikona, jakieś hasztagi i tym podobne, odnośniki, być może odnośnik do strony internetowej również, jakiś kod rabatowy, warto o to dbać. Ja spotkałem się naprawdę z wieloma jak gdyby sposobami podziękowania klientom za to, że kupiło się w jakimś tam konkretnym sklepie internetowym. Widziałem już żelki, takie mini dodawane, widziałem już krówki, czyli te mordoklejki tak zwane, kwiaty czasami nawet sztuczne, ktoś potrafił gdzieś tam, jakaś firma potrafiła gdzieś tam dorzucać do tych przesyłek, no przeróżne jakieś gratisy i tym podobne, tylko wyłącznie po to, żeby zatrzymać tego klienta, żeby gdzieś utrwalić mu w głowie, że a ta firma konkretna jest taka, bo oni mi coś tam kiedyś wysłali, to ja u nich kupię ponownie. Dlatego warto o to dbać, dlatego warto w to inwestować. Śmieszne, co jest śmieszne w ogóle, czasami zdarzają się takie sytuacje w przypadku jakichś tam produktów, że samo opakowanie kartonowe, na przykład jakieś drewniane, no albo jakieśkolwiek jeszcze tam inne, jest droższe od samego produktu, który znajduje się w środku, tego głównego produktu, który człowiek gdzieś tam zakupił. Takim przykładem mogą być na przykład jakieś tańsze perfumy, tak? Albo nie, wody perfumowane, nie, perfumy, chyba woda perfumowana, nie wiem, której z tych, nie znam się dokładnie, nie muszę się na wszystkim znać, w związku z tym nie wiem, która z tych opcji, aczkolwiek jeżeli jest jakiś tam perfum, jakiś zapach, to nierzadko zdarza się, że sama fiolka z tym atomizerem, który jak gdyby pryska gdzieś tutaj na szyję, w okolicach szyi, jest droższy od samego produktu. Więc ta, takie sytuacje się zdarzają. Czy trzeba mieć tego świadomość? Nie do końca, niemniej jednak z punktu widzenia przedsiębiorcy, no warto o tym wiedzieć, że czasami produkt może, znaczy czasami opakowanie może być droższe od produktu. Dlatego zachęcam Was bardzo serdecznie, jeżeli będziecie planowali swój sklep internetowy albo jeżeli już go macie, to zastanówcie się, czy wyjątkowe opakowanie, wyjątkowe podziękowania za to, że ktoś kupił u Was w sklepie internetowym, czy być może jakaś zwykła broszura, etykieta z kodem rabatowym na następne zakupy, nie skłoni tego klienta, żeby wrócił do Waszego sklepu internetowego, żeby zostawił po raz kolejny u Was pieniądze, żeby o Was zapamiętał, żeby Was polecił innym osobom, czyli tak zwany marketing szeptany. No bo to nie jest wielki problem, żeby wziąć, wydrukować sobie na przykład tysiąc etykiet z krótkim kodem rabatowym, z adresem strony internetowej, z numerem telefonu, z adresem mailowym, z odnośnikami do social media, żeby wydrukować sobie takie tysiąc sztuk za, nie wiem, powiedzmy sto złotych, sto pięćdziesiąt złotych. Teraz strzelam w tym momencie, nawet niech to kosztuje dwieście złotych. I załóżmy, że tego tysiąca etykiet, dajmy na to, nie wiem, skuteczność będzie dwa procent, konwersja będzie dwuprocentowa, czyli dwadzieścia osób powinno wziąć i wykorzystać ten kupon rabatowy z powrotem. No to trzeba sobie później przekalkulować, czy to ci się opłaca, czy te zainwestowane sto pięćdziesiąt złotych wrzuconych etykiet do paczek zwróci ci się poprzez to, że na przykład dokona zakupu tam dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści osób. Nie wiem, trzeba policzyć, każda sprawa i każdy przypadek jest jak gdyby rozpatrywany indywidualnie, ale warto to po prostu rozważyć i utrzymać tego klienta. Tak? Po prostu utrzymać tego klienta w swoim sklepie internetowym drobnymi gestami, które naprawdę zapadają w pamięć. No bo możesz zadać teraz pytanie, ale hola, hola, hola. Jeżeli ja będę handlował śrubokrętami albo jakimiś, nie wiem, klockami do aut, tarczami lub na przykład, dajmy na to, nie wiem, konewką do podlewania kwiatków, no to czy ja tam mam się jakoś, nie wiem, bardzo rozczulać nad tym odpakowaniem? Moja odpowiedź brzmi nie. Nie. Dlaczego nie? No bo ponieważ śrubokręt, jak zazwyczaj kupuje śrubokręt, kto, kto kupuje śrubokręt? No zazwyczaj mężczyźni kupują śrubokręty. To raczej wątpię w to, żeby jakiś pan mechanik, czy jakiś pan budowlaniec, czy po prostu ktoś, kto potrzebował śrubokręta, będzie patrzył na to, czy gdzieś tam otrzyma, nie wiem, wykwintne pudełko w różnych gdzieś tam kolorach z jakimiś dodatkowymi etykietami. Uważam, że nie, aczkolwiek można tutaj zastanowić się nad tym, do jakiej grupy docelowej docierasz i co ta grupa docelowa lubi. Być może warto zastanowić się właśnie nad jakimś gratisem. Być może warto tutaj pomyśleć sobie jakaś, nie wiem, krótka instrukcja, w jaki sposób czegoś można użyć. Tutaj trzeba te sprawy zbadać indywidualnie, dlatego tak często i tak głośno i tak bardzo często, powtórzę to po raz kolejny, powtarzam o tym, że jednym z podstawowych, fundamentalnych, jak gdyby Kluczy do kluczy, klucza, furtki do sukcesu w sklepie internetowym jest zdefiniowanie grupy docelowej. Jeżeli odpowiednio zdefiniujesz grupę docelową, tym lepiej, tym łatwiej będzie Ci stargetować reklamy, stargetować produkty, stargetować gratisy, stargetować kody rabatowe do właśnie tych osób, które są stricte zainteresowane Twoim produktem. Ale to już jest inny rozdział, inna książka. No to cześć, trzymaj się. Do zobaczenia. To tyle na dzisiaj. Widzimy się za tydzień.